Hej, z tej strony znowu ja, czyli Konsar i dzisiaj gramy w BeamNG Drive i tym razem będziemy skakać przez dziury na skoczniach różne. Tu mamy poziom numer jeden, numer dwa, numer trzy, numer cztery, numer pięć, sześć i siedem. Tam chyba jeszcze ósmy jest i musimy dojechać do stacji benzynowej, która jest na końcu, nie widać jej, nie załadowała się. Będziemy skakać najpierw maluchem. Tak jak zawsze, zobaczymy, jak nim daleko dolecimy. <clears throat> On jakby dzisiaj daleko nie poleci, coś czuję, że Józek z Maćkiem nie mają siły dzisiaj wysoko latać. I trudnością tego poziomu nie jest skakanie. Skakanie nie jest jakoś super trudne. Trudne jest to, żeby wymierzyć idealną prędkość, żeby przeskoczyć dziurę i wtedy mieć idealną prędkość, żeby przeskoczyć drugą. I potem przeskoczyć trzecią. Ty, Maluch naprawdę dobrze daje radę. Ej, naprawdę, Maluch, jeżeli Maluch da radę, to, ja, to musisz zostawić subika z myszkiem lajka. Ty, daj radę. <laughs> No chyba ktoś będzie musiał tu subika z myszkiem lajka zostawić. No coś czuję, że tutaj już nie. No nie. <laughs> Oje, koło wystrzeliło. No za wolny jest maluch, ale naprawdę dobrze już mi poszło. Maluch zajmuje na razie pierwsze miejsce w mojej kwa- klasyfikacji. Tak. Następnym uczestnikiem naszego wyścigu jest e, Maciek. E, Józek, Józka gdzieś zostawił. E, I tak, maluch tu, bo już można zauważyć, jeszcze raz można zobaczyć, w kwalifikacji jest na piątym, e, piątej dziurze. Zobaczymy, jak daleko reszta doleci. Myślę, że nie tak daleko jak maluch. Maluch jest najlepszy, ale ja się trochę dziwię, że on tak dał radę mocno. Przecież widzę, że ten Lego Car jest wolniejszy z Maćkiem. Maciek po prostu dużo zjadł na obiad. I po prostu tak się dzieje. Oj! Oj, Maciek drugą nawet przeleciał. No, powiedzmy, że przeleciał tą drugą. Daj, Maciek, dasz radę. Eee, nie już, nie już. A, jechać nie można. Jeszcze jechać nie można. No to do kogoś innego. Tylko drugie. Tragedia z tą jest. Ty, ty nawet nie jesteś w kabeli. Ciebie nawet nie będę wpisywać, bo i tak zaraz spadniesz. Powoli przechodzimy do konkretów. To już takie nawet no, z prawdziwego zdarzenia auto. Mam nadzieję, że ona da radę dość mocno przejechać. Na razie właśnie nie będziemy jechać więcej niż tam sto, bo tym, przy tym pierwszym to tam wiecie pięćdziesiąt kilometrów na godzinę przeskakujesz na easy, bo to z pięciu metrów ta dziura ma, niecałe pewnie nawet. Więc nie mówię o głębokości, tylko szerokości, nie wiem, trudno mi określić, ile ona ma. Ile to ma? Nie wiem, ma trochę. O kurde! Okej, jest, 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 jest. Tutaj widzę, że nam zderzak trochę przeszkadza, więc możemy joink. Dziękuję. Że tylni też urwiemy. Też nam przeszkadza. Taki tuning lekki, ale piękny tu tuning. Jak zwykle ja muszę coś zepsuć, a ja od razu jeździć nie umiem, będę mówić, więc jeżeli ktoś nie przejedzie, a jest dobrym autem, to moja wina. Ale skręca, ale mi skręca na prawo. Bardzo skręca mi auto na prawo, a nie wiem dlaczego.
To już będzie, teraz będzie już bardziej na lewo, mam wrażenie. Skręcać mi. Okej, maluch był piąta, tam będzie... U, to jest czwarta. Nie, musimy wyhamować. To już jest coraz więcej jakby niby miejsca między... A tu opona nam się przybiła. Nie, już dalej nie pojedziemy. Czyli cztery dziury. Tu jest chyba piąta. No tutaj w sumie piątą nie przeskoczył. No ale to do piątej jakby dojechała tutaj. To ten by też niby mógł do piątej dojechać. Ale no, no to powiedzmy ta piąta. Gdzie to jest piąta. Okej, oczywiście naszej B ty nie może zapomnieć, nie mogę zapomnieć o niej. Czy to sport moda? No, okej, lecimy. A to znowu tutaj będzie tak powoli. A nie jest, ona jest dość szybka, więc ona ma szansę przejechać wszystko. Chociaż te ostatnie dziury, no już są dość duże. To jest dużo czasu na rozpędy, rozpędy na początku. Ale nie wiem po co, aż tyle tego jest, ale dałem, to dałem. Ło! sto kilometrów na godzinę na easy. sto czterdzieści, lecimy. No ładnie, ta beta to myślę, że ona da radę. Fupum. Dawaj, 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 dawaj. Pięknie. Beta chyba na, na, na razie daje, naj, naj, daje radę najlepiej. Nie, dał, nie daję sobie ręki uciąć, że da radę, ale chyba da radę. Nie dałem sobie ręki uciąć. Nie, chyba da radę. Tak. Na, na le, ledwo co, ale dała radę. Musimy się jeszcze bardziej rozpędzić. To jest ostatnia dziura, to jest ostatnia. Dawaj. Nie! No to jest sto osiemdziesiąt, czy tam ile przy, przy skoku było, to jest za mało. Ale siódma, to dojechał do siódmej, więc na razie w topce jest pierwszy. Ty! No nie wiem, czy to mogę zaliczyć. Silnik działa. Tak jakby przy mocy tutaj Józka i Maćka obróciliśmy tą betę. Czyż... Nie wiem, czy to zaliczałbym. Jeżeli dojedzie w przeciągu dziesięciu sekund, to ja mogę zaliczyć. dziesięć, dziewięć, o widać już osiem, siedem, sześć, pięć, cztery, trzy, dwa, jeden, zero. Ale na razie najdalej. Ja jestem w stanie zaliczyć nawet to, ten, tutaj tam jest dość dużo czasu. Właśnie to jest ten test. Jeżeli dziesięć sekund da radę odjechać od tego miejsca mniej więcej, no to to jest ten test. Po chwilę zastanawiam się, co jest szybsze. No, już mi się przypomniało, co jest, najszybsze, co jest królem prędkości. E, przynajmniej na razie. Ale no też... No nie wiem, czy to da radę, bo to ma takie chyba niższe zawieszenie niż tamta, B, tamta B M W. I tam to takie bardziej kartonowe i tam się, to się słabiej rozwala niż to. Ale nie wiem, zobaczymy.
Jest, jest, okej. Tutaj, to, to, jest, to jest najtrudniejszy moment. To jest po prostu najtrudniejszy moment, dlatego się cieszę, że dałem radę. Okej, nie chcę, żeby ten zderzak jakkolwiek przeszkadzał, więc... Oj, tak, chilluj, chilluj. Ładnie, pięknie. Tylni też wyrwiemy przy okazji. Nie lubię mieć zderzaka takiego zniszczonego. Potem się może ci w coś wkręcić. Nie, zepsujecie potem wszystko. Okej, tu będzie przy wyskoku sto dwadzieścia mniej więcej. Ło. Tu już trochę gorzej, jeżeli chodzi o lądowanie. A jednak zderzak został, nie zauważyłem. Tam kawałek zderzaka przynajmniej. Yy, no nie wiem, czy to daleko. Nie, dalej nawet dość mocno może przyspieszać. Cały przód jest zniszczony. Uuu, tak nie zauważyłem. No ale jeszcze raz spróbujemy. Zobaczymy. Raczej nie dojedziemy, do, nie dolecimy daleko. Ale... No, piąta chyba dziura, tak? Najbardziej śmieszy mnie w tym aucie to, że ono było słabsze niż maluch, czyli równe niż maluch. Ale to przez to, że ten maluch się tak nie rozwalał. Eee, no, jak mam to auto, ale teraz wam pokażę, co wybieram. I do tego mam tak dużo. Się zastanawiałam przez chwilę, co jest na tyle szybkie i na tyle, no nie jakoś super zniszczalne, że da się na początku myślę, okej, no takie, takie, to może być przesadą, no ale czemu nie? Oczywiście potem wybierzemy pojazd, który na pewno da radę, wam go pokażę, ja wiem, który da radę, czy to jest proste oczywiście. To jedzie z taką prędkością, że ja się dziwię, że to, znaczy no patrząc na silnik, to to jest jakiś silnik, mógłbym powiedzieć, oczywiście z malucha, no z czego myśleliście, Lamborghini jakieś? Nie, to jest z malucha silnik. To jest oczywiste. Taki silnik, si, taki silnik to oczywiście, że z malucha. No nie, no nie będę ukrywać, to jest gówniany pojazd. A oczywiście jedynym pojazdem, jakim da radę przejechać, to to jest autobus. Odpalamy. Odpalamy, odpalamy wszystko. Na razie wyłączymy sobie. Przyspieszymy. Okej, boom. No, a zobaczymy się, jak dolecę. Oczywiście to jest najprostsze. Wylądował z łatwością. Przecież co to byłby za problem tak wylądować. No, lecimy zatankować. Myślę, że dam radę, to nie będzie nic trudnego. A jeżeli materiał się podobał, zostawcie subika z dzwoneczkiem i lajka. Ja się z wami żegnam. No, tutaj jeszcze wlecimy. W część budynku. A. Okej, pa pa!